Zrobiłem dzisiaj mały rozruch przed jutrzejszym startem. No cóż, mogę powiedzieć, że te, e, ta hala jest bardzo podobna do Torunia. Naprawdę jest w sumie identyczna. E, ciężko się tutaj biega, bo jest wiadomo dużo osób, więc troszkę jest niebezpiecznie. Ale jak mówię, hala jest podobna do Torunia, biega mi się bardzo podobnie, także zobaczymy jutro, jak będzie w pierwszym starcie. Mogę właśnie zobaczyć dużo gwiazd lekkiej atletyki z całej, z całej Europy. E, naprawdę fajne uczucie tutaj być. Bardzo się cieszę, tu przyjechałem, zobaczyłem na żywo tutaj właśnie dużo, bardzo dużo gwiazd. No i co, mam nadzieję, że częściej będę przyjeżdżał na takie rangi imprezy, no i będę się rozwijał. Jestem skupiony na sobie, robię to, co mi trener kazał na rozruchu robić, także skupiam się bardziej na sobie. Stres na pewno będzie, bo to wiadomo, bieg z seniorami, ale myślę, że bardziej tak podchodzę do tego bez spiny, że tak powiem. Na luzie, zobaczymy, wyjdzie to wyjdzie, nie to trudno, ja tu przyjechałem po nowe doświadczenie. Jedzenie bardziej pasuje oczywiście w Polsce, jest najlepsze. No ale cóż, jeszcze nie zwiedzaliśmy tutaj z trenerem, z Szymoniakiem. Myślę, że po startach bardziej będziemy zwiedzać Serbię. Jestem tutaj po raz pierwszy. No cóż, hala zrobiła na mnie duże wrażenie, jest bardzo fajna, także super.